Aby poprawnie przygotować łóżko do transportu, będziemy potrzebować paletę, na której zostało dostarczone kilka kartonów oraz folię stretch. Będziemy postępować dokładnie odwrotnie jak przy składaniu łóżka. Pamiętajmy, aby odłączone od sterownika przewody upiąć na bokach łóżka. Mocnym szarpnięciem demontujemy leże. Po czym ostrożnie, aby nie uszkodzić siłownika, kładziemy na ziemi. Po rozmontowaniu leża tasiemką lub sznurkiem mocujemy części ruchome. Dla zabezpieczenia przed uszkodzeniem kładziemy na palecie kartony. Dwie części leża ustawiamy na palecie i stabilizujemy. Z obydwu stron dokładamy boki. Musimy pamiętać o zabezpieczeniu siłownika. Zakładanie folii stretch rozpoczynamy od jednego z narożników, mocując łóżko do palety. Następnie przeciągamy folię do przeciwległego narożnika i kontynuujemy czynności mocujące. Po solidnym zamocowaniu każdego z narożników rozpoczynamy owijanie całego łóżka folią stretch. Rozpoczynamy od dołu, kierując się ku górze. Przed zakończeniem owijania pomiędzy dwie części leża wkładamy uchwyt. Kontynuujemy owijanie, pamiętając o dokładnym zabezpieczeniu elementów wystających.
Poprawnie zapakowane łóżko przesuwa się wraz z paletą. Barierki pakujemy osobno i nadajemy jako drugą paczkę. W taki sposób zapakowane łóżko dotrze na miejsce bez uszkodzeń.